Chciałabym tylko zaznaczyć, że ten film nie jest sponsorowany, a wszystkie akcje, gdzie jakiś produkt pojawia się wyraźnie, są czysto spontaniczne i mają służyć rozrywce. Mam nadzieję, że taki niecodzienny filmik przypadnie Wam do gustu. Miłego oglądania! Stwierdziłam, że w tym vlogmasie się do Was odezwę. Zastanawiałam się, o czym pogadać, bo jednak jest to dość krótki filmik, a w tle robią się właśnie super pierniczki. Jak wiecie, mamy szósty vlogmas i naprawdę mam nadzieję, że uda mi się dotrwać do końca. Praca nad filmikami, nawet tak krótkimi, zajmuje trochę czasu. To, co dla Was jest dwuminutowym filmikiem, dla mnie trwa co najmniej trzydzieści czterdzieści minut. To nie tak, że narzekam, nic z tych rzeczy. Po prostu daję Wam znać, że to wszystko musi troszeczkę potrwać. Nie chcę obrażać żadnego twórcy. To nie moja intencja, ale moim zdaniem twórcy artystyczni, mam tu też oczywiście na myśli tańcerzy, kucharzy, doliczam tutaj też booktuberów, mają trochę trudniej niż twórcy robiący bardziej codzienny content. Niejednokrotnie przygotowanie filmiku u nas trwa wiele godzin i odbiór nie jest tak pozytywny jak w przypadku innych youtuberów.
Pamiętajcie o tym, żeby wspierać ulubionych twórców. Czy to dobrym słowem, czy udostępnieniem, czy też oglądaniem po prostu od początku do końca. Każde wsparcie jest zawsze doceniane. Często się zdarza, że dostaję od Was pozytywne komentarze na temat swojej sztuki. Nie macie nawet pojęcia, jak bardzo mnie to motywuje. Żaden kanał nie istniałby bez widzów. I mimo, iż nie mam ich wielu tysięcy, jestem wdzięczna za każdego. Dzięki za uwagę. Bye!